Hej, siemanko, witajcie! Z tej strony Kuboxxxxx i dzisiaj sobie poćwiczymy razem, także jak widzicie, mamy piękne rzeczy, mamy kółeczko, mamy piękny strój, mamy nawet pofarbowane włosy, nie wiem, czy to widać, ale pewnie widać, więc jest mocno. Jest sobota, pamiętajcie, jeżeli nie ćwiczycie, to marnujecie swój czas. Pamiętajcie, żeby być fit, tak? Wszystko fajnie, GSPS-y, nie GSPS-y, ale wiecie, że możecie sobie puścić w słuchawkach i słuchać generalnie i pójść pobiegać teraz ze mną, nie? Także pamiętajcie, jak chcecie, możecie wziąć udział w tym runie i wy. To jest interaktywny run z widownią, możecie na nim biegać. I generalnie co dzisiaj będziemy robić? Będziemy przechodzić pierwszy świat w Ring Ficie. Taka gierka generalnie śmieszna na Switcha, typowo fit gierka, żeby sobie potrenować. I o co chodzi? Bo teraz widzicie pewnie dużo jakichś śmiesznych słów w jakimś takim haha języku na dole. Mamy Beat World 1, bo przechodzimy pierwszy świat. Widzicie go teraz na mapie. Mamy Any Intensity, więc Any to jest oczywiście synonim dla 1. Mamy taką opcję, jak tutaj widzicie, jest difficulty 1, difficulty level 1, bo intensywność gry można sobie zmieniać pomiędzy jedynką a nawet maksymalnie 30. Dlaczego gramy jedynkę? No bo jest najszybsze, bo na 30 robić na przykład 40 przysiadów, których trzeba trzymać przysiad przez jakieś 4 sekundy w dole, żeby zadać 2 damage'a. Ale to zaraz zrozumiecie, o co chodzi. No i jeżeli chodzi o restricted, to nie cheatujemy i mamy tutaj kalibrację Ringcona. Ja ją sobie zrobiłem wcześniej, żeby wam już czasu nie marnować. Generalnie chodzi o to, że naprawdę muszę wcisnąć Ringcon bądź go rozszerzyć, żeby zadziałało. Jakby jak nie ma restricted, no to ludzie sobie robią kalibrację na 1 i wystarczy, że zrobią tak i to się już liczy jako wciśnięcie Ringcona. Także jak to mamy już wzięte z drogi, no to nie pozostaje nam nic innego niż zacząć. Także uwaga, 3, 2, 1, rura. Także ogólnie tak, wchodzimy do pierwszego świata i musimy sobie wejść do pierwszego poziomu. No, już obejrzałem 5-minutową cutscenkę, więc ja wam opowiem, co się w niej stało. Generalnie znaleźliśmy się tego tutaj oto ringa na środku lasu. Normalny dzień jak co dzień. Idziecie, leży kon, ciągniecie go tak, żeby go uwolnić z więzów diabelskich. Drago, który jest finalnym bossem. No i generalnie musimy biec i go pokonać. Także teraz naprawdę będziemy biec i im szybciej biegnę, tym naprawdę szybciej biegnę w grze. Także pierwszy poziom to jest taki typowy tutorial, żebyście nauczyli się biegać. No bo wiecie wszyscy, jesteśmy graczami, także no, gracze nie biegają na co dzień. No i pierwszy poziom jest dosyć prosty. Wystarczy sobie pobiec. Tutaj nam ring, ten głos, który mówicie, to jest ring. I on, albo ona, cokolwiek, nie wiem, będzie nam próbować mówić, co tutaj robić. Bo generalnie mamy bardzo dużo różnych rzeczy. I teraz uwaga, patrzcie, jak się robi skok. Hop!
Pressing in.
I skaczemy.
Yeah, doing good.
I teraz robimy tak. Ściskamy, żeby zrobić powietrze.
Great.
I robimy
Stairs are easier to climb if you raise your knees up higher.
schody skip. Możemy przeskoczyć parę schodów. Jak po prostu sobie podskoczycie. Także biegniemy, walimy w drzwi. No i lecimy. Patrzcie, jaki wielki świat. No i naszym celem jest przejść grę jak najszybciej, więc nie chcemy levelować. Także biegniemy i odpalamy odkurzacz.
Oh, wait a minute. Pull me from both sides to vacuum every... Come on, let's run.
Zbieramy jedyne pieniądze, bo odkryliśmy, że możemy ciągnąć jeszcze Rincona. I najważniejsza rzecz, trzeba zrobić victory pose. Także patrzcie, jak się to robi.
Way to work up a sweat. Now turn your exercise into experience points with a victory pose.
Uwaga. Musimy zmienić nasze ćwiczenia w expa. Robimy tak.
Charge your squat power for real victory!
Victory pose, mamy to. Dobrze. Także to był pierwszy świat i mówiłem, nie sprawdzamy.
Sekundka na szybkie wtrącenie się, znak zapytania?
Śmiało.
Okej, chciałem tylko przypomnieć, że w ten piękny sobotni poranek oglądacie GSPS Dzieciom 2024, czyli polski charytatywny event speedrunningowy, który zebrał już ponad 300 tysięcy złotych całościowo przez te wszystkie lata, które działamy i tym razem zebraliśmy już ponad 25 tysięcy dzięki Wam dla Fundacji na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową, która od 1991 roku wspiera dzieci i nastolatków z chorobą nowotworową oraz ich rodziny. Jeśli chcecie wspomóc ten szczytny cel, zajrzyjcie na gsps.pl/wesprzyj albo wykrzyknik donacje na czacie.
Try down, pressing in.
Dzięki.
Super. Pamiętajcie, to jest wszystko nasz jedyny cel, nawet bieganie. No i mamy drugi poziom. Pewnie zastanawiacie się, o co chodzi, czemu ja w ogóle biegam i o co tu tak naprawdę chodzi. No chodzi o to, żeby sobie poćwiczyć, ale jak inaczej ćwiczyć niż grać w grę. Więc mamy walkę. Graliście w JRPG? To jest generalnie JRPG, tylko ćwiczenia.
Uh-oh, I knew these guys would show up. To defeat the monsters that Drago created, you'll have to fight against them in fit battles.
Tak, mamy generalnie walki i walki polegają na tym, że mamy Rincona.
No need to worry.
Nie musicie się martwić, robimy ćwiczenia, żeby zadawać damage.
I'm a fit battle expert, so if you're feeling a bit intimidated, just leave it to me.
Także ja wam zaraz pokażę, co się robi. Poskipujemy.
You can think of fit battles as the collision of two combatants' exercise energy.
Bo oczywiście musi nam wytłumaczyć, pierwszy raz tu jesteśmy, nie? Gadamy, gadamy, skipujemy.
Come on, let's warm up by giving this guy a smoothie blend of kale and punishment.
No i uwaga. Teraz mamy opcję wybierać ćwiczenia, nie? I jak weźmiecie sobie ćwiczenia, na przykład weźmiemy sobie przysiady.
Select a skill and attack.
Skipujemy, bo oczywiście milion cutscenek. Stoimy.
No come on. I robimy przysiad i do góry.
Okay, let's go.
Przysiad i do góry.
Keep your back.
Zrobiliście? Rozumiecie? Tak się zadaje damage przeciwnikom. Uwaga, i nawet czasem oni będą bić was. Ale spokojnie. Macie swój ab, więc używamy go. Przyciskamy.
Keep squeezing.
Mamy obronę, ale to jest speedrun, więc się nie bronimy. Ja się nie boję przeciwników. I teraz robimy inne ćwiczenie. Dajemy do góry ręce i robimy ściskamy, puszczamy, ściskamy, puszczamy.
Okay, let's go.
Zabiłem! Tak się walczy. Także jak ktoś będzie na waszej drodze, pamiętajcie, możecie ćwiczyć mu przed twarzą i oberwie damage.
Good fight.
Drugi level, co? Niestety tego się nie da, nawet wczoraj zrobiłem. To się robi nogą jakby, co chyba? Więc to jest przypadkiem. No i biegniemy. Zawsze biegniemy szybciej, zanim się cutscenka skończy, żeby od razu biec. Tak, tam był box. I uwaga, patrzcie, podłoga się zawala, szybciej, szybciej.
Floor. Better run fast.
Uwaga, znowu boksik. Trzeba go rozwalić. I teraz spadamy w dół, bo nie chcemy pieniędzy, bo exp jest nam niepotrzebny. Także biegniemy. Uwaga, skip schodów. No, prawie się udało. Generalnie to jest takie prawie frame perfect, tam chyba są dwie klatki, ale mamy kolejną walkę.
Select a skill. Okay, let's go. Keep your toes.
Okej, mamy. Teraz znowu obrona.
You should feel it in your stomach when you breathe out.
Nie ma na to czasu.
Select a skill and attack.
I robimy overhead presses.
Okay, let's move. Bend your
No i mamy. Pokonany drugi przeciwnik. No i generalnie zostaje nam tylko dobiec do końca i zawalczyć z Drago, czyli finalnym bossem, generalnie głównym antagonistą tej gry.
fight.
Bo to on uwięził Ringcona, żeby nie mógł nic zrobić, ale my go uwolniliśmy w środku parku, tak jak wam mówiłem. I teraz biegniemy sobie z nią. Ale pamiętacie? Victory Pose. Róbcie Victory Pose razem ze mną.
Way to work up a sweat.
Uwaga.
Drop your hips.
Victory! Woo! Także pamiętajcie, jak chcecie mi pomóc, wysyłajcie energię do mnie. Nie sprawdzamy. Nie ma czasu. Okej.
Yeah!
No i jak widzicie, to jest tylko pierwszy świat. Zostaje nam teraz najtrudniejsze, bo będziemy się bić z Drago.
All right.
Jak widzicie, ja jestem tylko fit, a Drago jeszcze jest build, ale to zaraz zobaczycie dokładnie. Wchodzimy do trzeciego świata. Drago Stadium. No i w Drago Stadium musimy pokonać go pierwszy raz. Oczywiście on będzie pod koniec każdego świata, więc sobie poprawię leg strap. Wiecie, co jest na początku najtrudniejsze? Nie boss. Zamiast bossa jest mini boss. Pewnie myślicie, co to może być za mini boss, nie? No to uwaga!
Drago, that rascal.
Schody!
When did he find time to build all these stairs?
A jak wchodzicie po schodach, trzeba podnieść kolana wysoko. Podnosicie kolana wysoko? Widzę was.
Przypomnijcie sobie te wszystkie filmy z lat 90., gdzie robili jakieś fitnessy.
Keep going.
My robimy teraz fitness. Kolana wysoko. To jest nasz mini-boss. I po tym mini-bossie jest prawdziwy boss. Trzeci poziom, nie! Tylko nie to.
The only thing left is to take on Drago.
Dobra, i uwaga. Jest Drago. Jest finalny boss. Słyszycie cutscenka? Nie da się jej pominąć. Patrzcie, jaki on jest build. On jest zbudowany inaczej. Ja nie mam tyle mięśni. Jestem tylko fit. Także podchodzimy. Skipujemy dialogi.
Leave my partner out of it.
Tak, dokładnie.
This is just between you and me.
Wielka walka, wielkie gadanie, wielka fabuła, jak w każdym JRPG-u. Patrzcie, co on robi. Umiecie tak? Ja nie. No i dobra. Robi tak. I wchodzimy do walki. Więc jak pokonać Drago? Tak samo! Tylko więcej.
Select a skill and attack. Okay, let's go.
Więc robimy przysiad.
Try it with perfect.
No i musimy się obronić.
You should feel it in your stomach, not your arms.
I jak zawsze nie ma na to czasu.
Okay, let's select a skill.
Robimy overhead presses.
Okay, let's move. Be sure.
No i mamy.
Flawless.
Dobra, także widzicie, on musi odpocząć, musi się pofleksować.
Sure to stay hydrated.
Znowu zrobiłem zdjęcie. Wracamy do squatów.
Okay, let's go. Point your toes straight.
Jak ja się teraz będę bronił, to ja oddam głos szefowi, bo widzę, że ma coś do powiedzenia.
Excellent. With your legs bent slightly, squeeze.
Pewnie, pewnie mamy piątkę od Defa, który mówi: poranna rozgrzewka na GSPS razem z trenerem Kuboxem. Dzięki wielkie i to idzie na wybór waluty w grze w Ratchetie i Clanku i jest to na Rupees z Zeldy, więc w tym momencie zwykłe boltsy wygrywają, mając 135 zł, natomiast monety ze Sly Coopera są drugie 110, Rupees z Zeldy 80, Orby z God of War'a 50.
Okay, let's go.
Możecie wpłacać na tę licytację, wpłacając na gsps.pl/wesprzyj.
You don't have many hearts left.
Dzięki.
I widzicie, mamy nowe ćwiczenia. Bo wbiliśmy level, to wam pokażę. Robicie tak?
Let's move.
Hop!
As you breathe out,
Hop! Tak też można zadawać damage. Także on się fleksuje, ale on jeszcze nie wie, że to jest jego koniec.
careful, don't have many hearts left.
Patrzcie, jeszcze takie wam pokażę, mamy czas. Widzicie, że jest yoga w tej grze? No come on. I robicie tak.
Bend slowly.
Slowly return to the starting position. You'll feel it in your chest and shoulders.
Yoga. Jogą też możecie zadać damage. I pokonaliśmy Drago. Także generalnie co zostało? Wy dobrze wiecie, co zostało. Victory Pose. Jak zrobię Victory Pose, to będzie czas. I to nie będzie byle jaki Victory Pose. To jest giga Victory Pose. To jest to Victory Pose po bossie. No i generalnie lecimy. Oczywiście. Lecimy, ładujemy i czas! Masakra, tak się z rana zmachać. Pewnie jesteście ciekawi, widzicie? To wszystkie powaliliśmy. Ja wam pokażę, co się stało. Kładziemy tutaj palec i zobaczymy, jaki mam heart rate. Pamiętajcie, że robię tylko pierwszy świat. Jezus! To chyba nie wygląda dobrze. Jeju. Może się uda. Bo to generalnie działa, jakby ciało nie mogło czasem. Dokładnie. Druga próba, jak nie wyjdzie, to trudno. Ja czuję, że bije, jakby co. Jeszcze. Come on. 175 na minutę. Widzicie jakiś taki heart rate? Ja właśnie teraz zobaczyłem. Także generalnie to był nasz Ring Fit. Dziękuję wam bardzo, że też wstaliście rano i poćwiczyliście ze mną. Pamiętajcie, jak chcecie, odtwarzacie ten run od nowa i lecicie znowu, i znowu, i znowu. I macie wtedy gierkę za darmo generalnie, nie? Kółko sobie znajdziecie, nie wiem, weźcie sobie od roweru czy coś takiego. Dobra, w takim razie to będzie ode mnie wszystko i oddaję wam na resztę runów. Także trzymajcie się, jeszcze się pewnie widzimy.
Ale zanim jeszcze oddasz, mamy jeszcze parę donacji, które wpadły podczas tego runa.
A, dobra, nie trzymajcie się.
Lesarte wpłaca piątkę z komentarzem: z takim trenerem jak Kuboxxxxx zrobiłem formę w tydzień. Dziękujemy i to idzie na karaoke w Jakuzie, do którego brakuje jeszcze 220 zł, więc myślę, że możemy to zdobyć całkiem szybko. Piąteczka również od Hatsho Charlesa, który mówi: Kuboxxxxx, poka bicepsa.
O nie, ja nie mam bicepsa, ale mogę spróbować. W sensie biceps, patrzcie na to, to jest wszystko Ring Fita. Jestem graczem, co byście się spodziewali?
A oprócz tego jeszcze 50 zł od Kuzdera, który mówi: świetny performance, Kuboxxxxx.
Dziękuję, bardzo się cieszę.
Dziękuję bardzo za wszystkie donacje.
O, no to było męczące. Mówię, pierwszy raz tak biegałem w życiu przecież, nie jestem graczem, pamiętajcie. Dobra, to już was nie zatrzymuję, trzymajcie się i na razie. Widzimy się na następnych runach.